No witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem jednak zaprezentować całokształt tego, jak to powinno wyglądać, tak jak się do tego urodziło. Arduino oczywiście, wyświetlacz L C D z, z adapterem tutaj, już nie pamiętam nazwy tego, mniejsza z tym. Mamy tutaj czytnik. I teraz tak, tutaj mogę Wam pokazać taki myk, że tutaj w kodzie yy, zamienimy na chwilę oczywiście jedną cyfrę, tak? Jedną cyfrę, żeby po prostu Wam pokazać, jak to wygląda prawidłowo. Wgrywamy kod. Dobra. Wgrywamy. I tak tu idzie. Dobra. Poszło. Super. No i dobra. I widzimy, system gotowy na wyświetlaczu. Dioda jest wpięta w odpowiedni pin na Arduino. Także zamiast diody może być, wiadomo, jakiś siłownik, silnik, jakiś tam elektromagnes i tak dalej. Przykładam teraz brylok, dokładam do czujnika i na czujnik, na wyświetlaczu piszę zły kod. I co teraz? I co teraz? Ja już wiem, jaki tutaj jest kod na tym bryloku. I tutaj właśnie zmienię tą cyferkę. I już tutaj wgrywam od nowa kod. I zaraz zobaczycie, jak ten działa system z prawidłowym kodem. Czyli ktoś jak będzie miał tą pastyleczkę niewłaściwą i nie będzie skonfigurowana z oprogramowaniem, to wiadomo, nie za żadne skarby, jak to niektórzy powiadają, za Chiny ludowe nie otworzy zamka. Proszę bardzo, system gotowy. Dokładam yy, yy, tą bryloczek. Proszę bardzo. Zamek otwarty. Dioda gaśnie. Zamek zamknięty. Zamek otwarty i dioda świeci. Dioda jest ustawiona na trzy sekundy. Myślę, że elegancki zestaw do zamka wejściowego, nie wiem, posesji, garażu, czegokolwiek. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia do następnego odcinka. Bawmy się dalej z Arduino. Pozdrawiam jeszcze raz. Cześć!